Witam na kanale. We wtorek podczas prac wykopaliskowych z firmą Gaz Control wykopaliśmy coś takiego koparką. Bomba znajdowała się jakieś czterdzieści centymetrów pod ziemią. Widać jej gniazdo. Jest to dwustupięćdziesięciokilogramowa bomba z czasów drugiej wojny światowej. Najprawdopodobniej angielska albo amerykańska, która służyła do niszczenia fabryki benzyny syntetycznej w Policach. W tej chwili zasypuję rurę gazową, zabezpieczając ją przed uszkodzeniem na wypadek wybuchu tej ślicznotki. Także można jeszcze raz przyjrzeć się z bliska, jak to wygląda. W dniu dzisiejszym o dziewiątej zostaje zabrana. Znalezisko w Policach.